Cześć! Saigon, trzy najważniejsze zabytki. Zaczynamy od Poczty Głównej, za moimi plecami piękny gmach kolonialny zbudowany przez Francuzów, końcówka XIX wieku. Zobaczymy zaraz, co znajduje się w środku. Chodźcie. Weszliśmy do środka poczty. Bardzo duża ciekawostka, mapa, która jest za mną na ścianie, pokazuje historyczny Saigon. Bardzo mało zabudowy, Saigon to jest młode miasto i na tej mapie można to świetnie zobaczyć. Saigon w jednym miejscu, dzisiejsze Chinatown w innym, a aktualne miasto objęło to wszystko swoim, że tak powiem, przepastnością i dzisiejszy Saigon to jest obszar tej mapy razy 12 mniej więcej. Budynek ratusza miejskiego, tak zwany, tak naprawdę Miejskiej Rady Ludowej, ale funkcja oczywiście ta sama, czyli ratusza. Budynek też jest pokolonialny, stary, ma już ponad 100 lat dobrze i moim zdaniem jest najładniejszym kolonialnym budynkiem wieczorową porą, bo to jest ważne. Wróćcie tutaj wieczorem, zobaczcie, jak pięknie będzie oświetlony. Czytając o ratuszu, być może znajdziecie wzmiankę, że był hotelem, bo po prostu niepoprawnie jest tłumaczone Hotel de Ville. Z francuskiego to były po prostu budynki ratuszy, które we Francji wszędzie budowano. Dlatego czasami można tutaj znaleźć źródła, które mówią, że w ratuszu, że tak powiem, kiedyś po prostu mieszkano jako budynek hotelowy. Nic z tych rzeczy. To jest po prostu niedostępny dla turystów niestety budynek ratusza. Widzieliśmy ratusz, a teraz widzimy bazar, bo bazary tak naprawdę targi, można by powiedzieć, że w Azji to są takie najbardziej centralne miejsca miasta. Tak jak my mamy ryneczek dawny z ratuszem, tak tutaj życie się koncentrowało wokół bazarów, więc właśnie ten bazar był bardzo ważny. Na froncie zobaczycie później na ujęciach, są też graficzne przedstawienia, co można było kupić. Owoce morza, mięso świeże. W przeszłości to były głównie rzeczy spożywcze, teraz każdą możliwą pamiątkę z Wietnamu tutaj znajdziecie. Tak, słuchajcie, więc bazar, jak widzicie za moimi plecami, funkcjonuje jako wielka po prostu hala targowa. Można kupić wszystko od koszulek, toreb, butów, podróbki, oczywiście suszone owoce, drobiazgi, wszystkie rzeczy spożywcze, ale uwaga, trzeba się targować. 50% jak uzyskacie, to jest ok zniżka, ale sprzedawca i tak będzie zadowolony z takiego biznesu, więc naprawdę targujcie się tutaj. Tak, słuchajcie, no jesteśmy na jednym ze stoisk spożywczych, bo to są najciekawsze pamiątki z Wietnamu, jedne z najciekawszych. Możecie kupić kawę, herbatę, suszone owoce kandyzowane, tam jest fantastyczna kolekcja przypraw, tu korale z nasion lotosu, słuchajcie, wszystko, wszystko można tutaj znaleźć. Korale przysłowiowe, bo oczywiście do wykorzystania w kuchni, ale znajdziecie tutaj masę ciekawych rzeczy.